Dolina łez, moje drogie, to jest temat na dzisiaj. Często mnie pytacie, co można z nią zrobić, więc gwoździem naszego programu będzie ćwiczenie, które Wam pokażę. Ćwiczenie, które będzie zajmowało się mięśniami, które w prewencji i w zmniejszaniu już istniejącej doliny łez są wyjątkowo ważne, czyli będziemy się zajmować naszymi mięśniami jarzmowymi, tutaj mięśniami policzków jakby bliżej tego, tutaj bliżej nosa, nie tymi dalej. I będziemy się też zajmować dolną powieką. Pokażę Wam też masaż, ale w ogóle wyjaśnijmy sobie, że tutaj, bo często dosyć mylimy tutaj te rowki takie, czyli rzeczywiście zwiotczenia zarówno skóry, jak i mięśni, bo tutaj jest przyczyna, z podpuchniętymi oczami, czyli podpuchnięte oczy to jest w ogóle inny dział i z tym sobie radzimy stosunkowo łatwo, natomiast dolinki łez będą wymagały takiego trochę zmasowanego działania. Pierwszy taki element to jest skóra, która wiotczeje. No i tutaj jest to co prawda naturalny dosyć proces, ale po to mamy dla Was eliksir bardzo wysokokolagenowy, również z kwasem hialuronowym, żeby tę skórę już tak od 35 mocno wspomagać, bo zwiotczenia w tym rejonie rzeczywiście powodują widoczność takich dolinek. Ale głównym tak naprawdę tematem, tak jak powtarzam, są mięśnie. Także tutaj, poza tym, że będziemy je tonizować w sposób pasywny masażem, to za chwilę będziemy je też tonizować aktywnie. Jak je tonizować masażem? No już większość z Was oglądających to zna jeżyki nasze, które też możecie znaleźć w naszej ofercie, które bardzo dobrze są w stanie wymasować i one wspomagają tutaj, o tu pokazuję, one wspomagają zagęszczanie skóry w okolicach oczu i policzkach. Podobnie, do podobnej rzeczy służy roller, ale działa inaczej, dlatego fajnie jest go używać wymiennie, czyli rollerek sobie będzie masował tutaj i możemy też dokładnie się w te dolinki łez tutaj wmasować, a już wkrótce w naszym sklepie znajdziecie też peptydy, które będą powodowały namnażanie się tkanki tłuszczowej w tych okolicach, ale one działają tak naprawdę szybciej i wyraźniej w połączeniu z automasażem, więc na razie Wam pokazuję automasaż, a wkrótce będę Wam też przedstawiać peptydy. Ale przejdźmy może do naszego ćwiczenia. Twarzowe to ono nie będzie. Umieścimy za chwileczkę język pod górną wargą Już nie będziemy dłużej o nim myśleć, on tam sobie będzie, a my przytrzymamy kąciki oczu, bo będziemy się napinać policzki jak do uśmiechu, dlatego że tutaj jak będziemy ujędrniać, to te dolinki łez nie będą miały jak się zrobić. Przytrzymujemy kąciki oczu, nie rozciągamy tu nic, wkładamy język i teraz patrzcie, jaka praca policzków. Bardzo silne ujędrnianie. Nie zdziwcie się, jak Wam potem ktoś powie, że na pewno sobie wypełniłyście policzki, bo my joginki twarzy ciągle to słyszymy, ale widzicie, jak tu mięśnie pracują, nawet szyja zapracowała. Czyli to jest dla Was takie dobre ćwiczenie, które możecie wykonywać. Drugie ćwiczenie, które warto byłoby wykonać, robimy widełki z palców. Zabezpieczamy kurze łapki, zabezpieczamy środkowe kąciki oczu, to będzie takie troszkę też nawilżanie. Patrzymy przed siebie, kręgosłup mamy prosty i mrużymy oczy powoli, powoli, tak żeby poczuć napięcie powiek i rozluźniamy. Mrużymy i rozluźniamy, mrużymy i rozluźniamy. Jeśli zaobserwujecie, że marszczycie przy tym czoło, zgłaszacie się do mnie na zajęcia, bo to musimy wyeliminować. Ostatnia rzecz, którą chciałam powiedzieć, dlaczego warto jest zrobić wszystko, żeby zadziałać naturalnie. Te dolinki łez, jak wiele z Was wie na pewno, można wypełniać kwasem hialuronowym i czasem to daje całkiem niezły efekt, ale też dość często pojawiają się równolegle opuchlizny. Jeden problem mamy załatwiony, a drugi się pojawia. Dlaczego? Bo to jest bardzo strategiczne miejsce dla drenażu limfatycznego okolicy oczu i tutaj każdy wypełniacz stanowi także blokadę, więc nierzadko niestety panie, które wypełniły dolinkę łez, zaczynają narzekać na to, że im się tutaj zatrzymuje limfa. Dlatego zanim zadziałamy inwazyjnie, zadziałajmy dosyć tak energicznie i systematycznie, kilkutorowo, czyli wspomagając się od środka kolagenem, dobrą pielęgnacją, dobrym masażem, robiąc ćwiczenia, a potem mam nadzieję, że nie będzie potrzeby żadnych dodatkowych działań. Wkrótce także przedstawię Wam